Cześć, to znowu ja. Nie macie jeszcze mnie dosyć, moi drodzy. Tylko króciutko jeden drobiazg rozpatrzymy. I już. Byłem na słoneczku, bo jeden wieczór się pokazał. Tam jest taka ciemne pasmo, duże chmury. Nie widać go w ogóle, bo taka zadyma jest na niebie. Bardzo mglisto, widzialność paskudna. No, jeden ten wieczór się trafił i potem poleciałem na Księżyc, ale trochę kiepsko wyszło niestety właśnie przez tą zadymę, która tam po stronie księżycowej też była. Ale o co tu chodzi? Je, o, tu to jest, widać tą chmurę lepiej. Zobaczcie, ona ma, ma nadal kolor nieba, taki po, pomarańczowy. Jest tam ta chmura i, i tam jest taka podświetlona krawędź na tej chmurze. O, widzicie? W okolicach słońca, a na prawo i lewo jest ciemna ta krawędź. Zaraz się tym chwilkę zajmiemy i taką małą symulację zrobimy. E, tu już to słońce już się zbliżyło do tej chmury i będzie zaraz wchodziło poniżej. E, mamy dwie plamy, jedna większa, druga mniejsza. Tak, widać je, to jest ta większa, a, a niżej jest taka malutka. I teraz przeleci tam ptaszek. Przypomnijcie sobie, co mówiliśmy niedawno o tym, na tym filmiku z prześwietlaniem, gdzie Sajfana wspominałem i tego pana M N Trolla. Tak, zobaczcie, taki mały ptaszek i w ogóle nie jest prześwietlony na tle słońca, bo mamy tutaj zoom duży i tak dalej, i tak dalej. Teraz dobra, tu jest ta, ta krawędź. Jeszcze raz ją sobie tutaj wystrzałkujemy. Tak, w okolicach słońca takie coś nam się robi. Dalej na prawo i lewo jest ciemnawo. I o, tu w zwolnionym tempie jeszcze zobaczcie, jak to się, tfu, w przyspieszonym, jak się zachowuje, jak, jak zmienia kolor ta chmura i jak to podświetlenie się zachowuje tej krawędzi. Nie? O. I omawialiśmy to szczegółowo w filmie Retrospekcja. Kto nie widział, to niech koniecznie zobaczy. Tam nad, mieliśmy nadesłany materiał, to już żeśmy mówili o nim i, i to moje słońce, i to jak się podświetlała ta, ta krawędź chmury, mówiliśmy o tym. I teraz tutaj w ostatnim nagraniu Adama z Holandii, Niderlandów, też mamy taki przypadek.
Ja zrobię specjalny filmik, tam gdzie znajdziecie Adama materiały wszystkie. Lada dzień, lada dzień. No i dzieje się to tak wszystko dlatego, że właśnie słońce świeci nam tak, a nie inaczej, jak, jak latareczka. I teraz zróbmy sobie symulację, bardzo łatwo to zrobić. No tutaj mam sztuczną chmurę i mam słońce. I przybliżam e, słońce do chmury i oddalam. Przybliżam i oddalam. Dokładnie ten sam mechanizm mamy na niebie. Dlatego tak, na takim wąskim y, y, odcinku nam się podświetlają te krawędzie chmur. Na, bo tak nam świeci słońce. Nie? Wieta rozumieta ludzie, prawda? Cieszę się bardzo. Przechodzimy do Księżyca. Poleciałem biegusiem, bo miałem dosłownie dwadzieścia minut, no może pół godziny, na Księżyc. No i tutaj z tej strony horyzontu tak samo zadyma, yy, widzialność bardzo masakryczna. I Księżyc zobaczyłem już, już dosyć, jak był już dosyć wysoko nad ziemią. O, zobaczcie, tam jest mniej więcej horyzont. Tutaj widać nawet jak, jak tą zadymę na niebie. No to Wam tylko pokażę tutaj y, krótki fragmencik, jak to było z tym łysym. I nic tutaj więcej się nie udało wydobyć z tego, więc pomijamy. Nie zawracamy sobie tym głowy. I to wszystko. Dziękuję bardzo. Szczęścia, zdrowia, pomyślności Wam życzę. I buziaczki posyłam. I pa, do następnego razu.